Cześć, witam Was wszystkich na naszym kanale Happy Home. Maciej Iracki, zapraszam Was do środka. Tutaj, słuchajcie, nasz kolega Mateusz z Manufaktury Milionerów przygotował na jednej księdze wieczystej dwie kawalerki. Bardzo fajnie to przygotował, że można było akurat piony zagospodarować na każde mieszkanie. Osobne instalacje elektryczne na każde mieszkanie. Zapraszam Was, wejdźcie, zobaczycie, jak wygląda mieszkanie po remoncie. Chodźcie. Zapraszam Was tutaj wszystkich. Pokaż, Piotrze, jak mieszkanie wygląda. Ja sobie tylko w międzyczasie zdejmę kurteczkę, bo jest cieplutko. Dzisiaj założyłem specjalnie taką elegancką białą koszuleczkę, brzuch wciągnięty, ile się da, tyle wciągnąłem. I słuchajcie, to jest mieszkanie, kawalerka, mniej więcej 22 metry wychodzi. Jest, tak jak widzieliście, osobne wejście z przedpokoju do dwóch osobnych kawalerek. Tutaj już widzę, że Mateusz wykorzystał troszeczkę nowe trendy, a więc troszeczkę więcej kolorów. Już nie ma tego stylu typowego ikejowskiego, jak ja to mówię. Meble widzę, że wykonała też firma, całą zabudowę tutaj w sumie wykonała firma meblowa spoza Łodzi i oni naprawdę mają dosyć duże doświadczenie, więc tutaj jest dużo pracy wykonanej. No i cóż, tutaj jest, mieszkanie znajduje się na ulicy Lutomierskiej 156, a więc blisko mamy do manufaktury. Cały czas mówię o tej manufakturze, ponieważ tutaj dużo osób uczących jest, dużo nowych studentów będzie chciało na pewno wynajmować. Mamy około 1,5 kilometra do manufaktury, ale jest bardzo dobry też punkt komunikacyjny, bo mamy blisko, już tutaj mamy ulicę, mamy punkt komunikacyjny, jeżeli chodzi o autobusy, bardzo dobry, do Alei Włókniarzy jest też bliziutko. Więc myślę, że przez to, że jest osobne wejście z przedpokoju do tych dwóch osobnych kawalerek, myślę, że to będziemy w stanie wynajmować przez naszą firmę około 1200-1300 zł plus opłaty. Opłaty na każdym mieszkaniu będą wychodzić na poziomie 250, maksymalnie 300 zł. Więc przy takim standardzie, jaki tutaj widzicie, macie tak nową indukcję, tą płytę, macie nowy piekarnik, tu jest wszystko zabudowane, jest lodóweczka, Jest mikrofala, nowe meble są wstawione, nowe talerze już przygotowane, woda jest, więc wszystko gra. Okna PCV-ki, wszystko zrobione było w taki sposób, żeby te instalacje przede wszystkim rozprowadzić na te dwa mieszkania. W PG podpisaliśmy, przepraszam, Mateusz podpisał umowę, bez problemu dostał większe przyłącze. <clears throat> No i co? No i wykonał taki remont. Trwało to około 1,5 miesiąca. Nie ukrywam, że teraz wszystkie ekipy remontowe i stolarze mają bardzo dużo pracy, więc te remonty się przedłużają nawet i do 2, i do 2,5 miesiąca, ale warto czekać na taki efekt tej pracy. Zobaczcie sobie teraz łazienkę, pokaż Piotrze naszym klientom, jak to wygląda. Tak. Więc nowoczesne płytki, jest kabina prysznicowa, więcej nie potrzeba, jest oświetlenie, woda wszędzie działa, wszystko jest ok. Można tylko ewentualnie prysznic ustawić i jest pralka i to w zupełności wystarczy, dlatego że tutaj są piony, więc tutaj też zagospodarowane zostały od razu liczniki, bo po jednej i po drugiej stronie jest też łazienka. To jest jedno z tych mieszkań, które myślę, że jak wystawimy to ogłoszenie, dzisiaj mamy piątek, wystawimy to ogłoszenie jakoś w poniedziałek mniej więcej do sprzedaży, bo to będzie głównie na sprzedaż. Cena tych dwóch kawalerek, bo to są dwie kawalerki, będzie 345 tysięcy złotych. I zobaczcie teraz sobie sam przelicznik. Normalnie kawalerki w Łodzi kosztują około 130-140 tysięcy i to są najczęściej kawalerki do remontu. Tutaj kawalerka będzie wychodziła już po remoncie, w tym standardzie, jaki widzicie, brakuje tylko telewizora. Oczywiście wszystko jest zagospodarowane, żeby ten telewizor był. To wychodzi jedna kawalerka, słuchajcie, 170 tysięcy złotych. Więc nie znajdziecie teraz w Łodzi kawalerki za 170 tysięcy złotych o takim standardzie. Więc myślę, że taki inwestor, który będzie zainteresowany współpracą z naszym biurem, będzie bardzo zadowolony, bo z dwóch kawalerek będzie miał około 2400-2500 przy inwestycji na poziomie 340 tysięcy. Nie wiem, jak to wychodzi przelicznik, jeżeli chodzi o lata, ale spodziewam się, że to jest około 10 lat stopa zwrotu, może 12. Czy to nie jest tak do końca ważne. Ważne jest to, że macie wszystko w jednym. Na jednej księdze macie dwie kawalerki, które myślę, że bez problemu wynajmiecie. Pokażę Wam teraz odzwierciedlenie lustrzane tej kawalerki, choć tamta jest chyba jakieś 2 metry mniej więcej większa.
Zobaczcie teraz drugą kawalerkę. Pod tym samym adresem, Lutomierska 156. Mateusz tutaj tak samo wykonał, tak jak tamtą, tak jak mówiłem, odzwierciedlenie jest tamtej kawalerki, którą widzieliście przed chwileczką. Troszeczkę jest większa, może bardziej ustawniejsza. Jest kanapa rozkładana, te same meble tej samej firmy, ale fajnie dla inwestora, który będzie chciał tutaj w Łodzi zainwestować, to jest no, lokalizacja przede wszystkim. Dwie kawalerki na jednej księdze, więc macie tak na dobrą sprawę dwóch dobrych, fajnych klientów, których jesteśmy w stanie znaleźć. Inwestycja, tak jak wspominałem, 340 tysięcy będzie kosztowało to mieszkanie. Myślę, że warto tak w takie coś inwestować, bo coraz mniej się robi już tych mieszkań na pokoje. Kawalerki bardzo poszły w górę w Łodzi i ciężko jest znaleźć taką kawalerkę 20 metrów, 25 metrów w Łodzi, albo są jakieś 30-39 metrów, no i automatycznie ta cena mieszkania idzie w górę. Jest to dobry punkt, okna PCV-ki, jest to co prawda parter bez balkonu, ale przy tej okolicy, która tutaj się znajduje, jest dosyć duży spokój. Myślę, że to się szybko wynajmie, wystawimy to ogłoszenie. Mateusz dał nam wolną rękę, dał nam klucze od tej nieruchomości, a my znajdziemy inwestora, który będzie chciał na pewno czerpać dochód pasywny z takiej nieruchomości. Tym bardziej, że ten remont został dobrze wykonany, więc to będzie na lata. To nie jest jakieś zrobione na sztukę, tam nie wiem, remont za 300 zł z metra i wyjdą później jakieś niespodzianki. Chciałbym Wam od razu na wstępie powiedzieć, że widzieliście teraz dwie kawalerki na jednej księdze. Pojedziemy sobie zaraz bardzo bliziutko, bo to jest dosłownie 200 metrów dalej. Mieszkanie też, które kupił Mateusz i też tam będzie robił dwie kawalerki. Tam dużym atutem będzie to, że będzie można tak na dobrą sprawę troszeczkę powiększyć te kawalerki. Tam jest balkon, co już daje duży plus, ale zobaczycie sami, jak mieszkanie wygląda przed remontem, a jak teraz zobaczyliście po remoncie. Zapraszam Was serdecznie, chodźcie.